Ohajo!
My childhood.
Muszę na chwilę wyłączyć, bo nie słychać. <clears throat> eee, no. Będziemy kontynuować dziś questa. Dalej, tego co wczoraj nie skończyliśmy. I w sumie tyle. <laughs> No, to stanęliśmy na tym, że... Nie, nie na tym. <laughs> O, pieniążek! Eee, stanęliśmy na tym, że Dan Heng dostał swoje moce, odrodził się i w ogóle. I teraz idziemy do Evernight. W skrócie. Musimy ją powstrzymać i będziemy z nią pewnie walczyć. Zakładam. No. Może najpierw sobie zrobię monetę. <gasps> Nie, nie ma to nic. Jak ja mam ją zdobyć? Dobra, pogadajmy sobie najpierw. Hi, Silence!
My ocean currents will guard.
<laughs> Mały. Co? <laughs> Żegnaj, High Silence. O! Kiedy wrócę, przygotuję dla ciebie ucztę. Samo powiedziała jej ta.
You still remember how much I
Oczywiście. Muszę usłyszeć, jak śpiewasz. O, Castorice. Gdyby tak mogła być wśród nas i móc nas przytulić.
take all beautiful wishes with you.
Co, teraz idziemy? Patrzymy sobie ostatni raz na ten widok. A, to tu jest ten gościu. Oddaj nam skarb. Co ty tu wymyśliłeś? Co ja mam teraz zrobić? Strzelać w nich? Nice. <laughs> No to było śmieszne. Czy jest tu coś jeszcze? Możemy sobie latać! Wow. Dobra, wracamy. Idziemy po to. I don't know. Wow. Ósemka? Nie, to jest ta nieskończoność.
Is this
To wygląda jak Amphoreus.
a drawing of Amphoreus?
No właśnie, jak oni mogą wiedzieć, skoro są tu zamknięci?
But rather, someone saw the mural and
Hmm. Czyli nikt się jej nie może poz... O! Pozbyć. Chodź tutaj do mnie, żuczu. Jeszcze zanim tam pójdziemy, to sobie wezmę, to zrobię. Oh no. Jak ja mam to zrobić? Jest! Przypadkiem mi się udało. Super.
it feels like we're plunging.
Hejo! Hmm. No nie, nie mogę tego dosięgnąć. Szlakiet. Tego też nie. Nie. Żuczek.
Are those
Nie, przerwałam. Wow. Co to się stało? To jest jakaś jaskinia. Fajnie to wygląda i ten wir. To jest coś do, nie wiem, miasta pod wodą czy coś? O, hejo, Kloki.
unfathomable?
Your sounds different from usual.
Pojawiła się. <clears throat> Ona czyta w myślach?
I own.
No nie gadaj. <laughs>
Why should I?
Początkiem? Ona się tu zrespiła?
You're a smart one.
<laughs> Czyli ktoś musi tu teraz wejść, żeby otworzyć jej te drzwi? Do, do czego? No właśnie. Ona powinna być wcześniej.
ninety-seven days. As mimetic entity
No ale w sumie z drugiej strony my chcieliśmy jej robić zdjęcia, skoro ona siedzi w pociągu i śpi, to tak naprawdę mogła wszystko oglądać sama. <laughs>
lost thirty million
Hmm. Jest zbyt spokojnie. Czemu tam jest ta łapa? Nie można jej aktywować.
Are you ready?
Nie, ja to chciałam wziąć.
I'm...
Warning, object does
Atak! Teraz! <laughs> Hmm, wygląda na to, że czas na brutalność. Co? Przywitało nas? Czekaj. Y Kto to mówi? Znam ten głos. Cyrene? Ło, co to jest?
Is...
To nie jest wspomnienie? Taki ma kolor. Jak spotykamy? Co? Pierwszy raz? Jej też wymazało pamięć? Nie mówcie mi.
executing protocol.
No ja już nie wiem, o co chodzi. No mówię, to jest wspomnienie.
Could at the start of every recurrence.
Czy ona wędrowała między wspomnieniami?
So why here?
To tak trochę brzmi.
And who was...
A, czyli zrobić coś takiego. <clears throat> Hmm. A to jest wszędzie. Czekaj, tam też coś jest. <clears throat> Hmm. Najpierw skrzynka. What the fuck, co to jest? Ale ciekawa ta konstrukcja. Hmm. Czyli trzeba tym oświecić czymś. Najpierw zrobię to. Kurde, czekaj. E, dobrze to robię? Hmm. Dobra, zejdźmy na dół. Są jakieś drzwi na dole. Wszystko jest przysy- przysypiane. Przy, przysypia. Przysypane piaskiem. Nie, tam jest książka. A tu jest ten mechanizm. Skrzynka!
three six five downloaded.
Downloaded. <laughs> Zero, zero.
Branch number three seven. Pro
Hmm. Może najpierw zrobię jeszcze tego kozła, co tam był, bo chciałam go zrobić. Później mi wyleci z głowy, że to w ogóle tu było. Hejo, Perzykusi. Właśnie ja chyba będę musiała sobie to jeszcze raz coś tak yy, poczytać, żeby zrozumieć trochę więcej. Nie, nie, nie. Ach, kurde. Wyszło mi z głowy, że mam. Mamma mia!
Jak to zrobić? Dobra, siedem ruchów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Sześć, siedem. Hmm. Musi stać, stać na żółtym. Okej, już wiem. A, spieprzyłam to. A. Raz, dwa, trzy, cztery. O, to nie pasuje. Raz. Tu nawet nie może spaść. Nie, czekaj. Raz, dwa. Dobra, zostawię to na potem. A, czekaj, ty wiesz, jak to zrobić? A że tu? W sumie. Okay, <laughs> teraz raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć, siedem. O! A nie, przecież już jest... Aaaa! <laughs> Nie, poddaję się. Lepiej będzie to na spokojnie później sobie zrobić. Hmm. Odzyskamy tę książkę, prawda? <laughs> Odzyskamy ją. <laughs> A, więc to takie buty. O to chodziło. Sprytne. Właśnie, skąd to miała? Nie no, to mało prawdopodobne, że za świata Lygus, nie wiem. Może? Mamma mia. Ej, be careful.
Evernight's eyes are everywhere. Don't get too far from.
Widzę. Hmm. Mogę do tego podejść? Znikło. O, żuczek. E, w sumie... What? Czy wygląda jak ta twierdza w niebie? Trochę, że tam wkładasz te takie, nie wiem, dyski. Okej. W sumie. Tak mówisz? <laughs> To wygląda jak jakieś, jakieś miejsce na broń, żeby coś wystrzelić. W sensie mówisz o tej lokacji? Hmm, tylko co ukryć? Hmm. Czyli robiła coś podobnego, co robił Phainon. Też się poświęcał.
If this sealed off world is also within their gaze, then it's not too big of a store them somewhere out of the erudition's sight.
W sensie z tymi płomieniami. A fabuła i tak pójdzie tak samo. Coś tam się zmieni, jeśli chodzi o wypowiedź, ale głównie idzie to w tę samą stronę. Co najwyżej może ktoś inaczej ci odpowiedzieć. Hmm. Znowu musimy... Czekaj, po prostu włazić tylko?
Every story I've told is like a little Key that
Wow! Już idę, nie pospieszę. A to ja mam tam iść? Okej. A, a co z pozostałymi? Tam coś jest? Chyba nie. To? Jak, jak ją zachęca? Nie rozumiem. Ale ona musiała się czuć samotnie. No, może mówiła do, nie wiem, do programu? <laughs> Rzeczywiście jest wyższy. <laughs> O. O, tu jest jakaś ścieżka. Błagam, żebym przeszła tego kozła. Okej. Tędy. Tędy. A, to proste było. Up, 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 up. Ręka Tygryusa. Come to me. Coś jeszcze do zniszczenia? Do zniszczenia? Chyba nie. Dobra. Bierzemy to. Gdzie mam to wsadzić? A, tutaj. A nie, tutaj. Nie, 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 nie. Hmm. Mamy jeszcze raz tego użyć, czy poczekać? Ej, tam jest ten, przejście na dół. Um. Pójdę na dół. Patrzmy, co tam jest. Wow. To jest jakaś brama. Hmm. Aha, no tak, te monety. Zapomniałam. O, tu jest żuczek. Hihi. Cieszę się. Czekaj, to jest, to, to jest do wzięcia, czy nie? Bo tu nie może przylecieć. Tu chyba byliśmy. Tu nie byliśmy. Czemu nie mogę tego otworzyć? Au. Chyba na razie się nie da. Dobra, wezmę, tylko pozbieram te monety. Nie ma. Tu chyba muszą być kolejne. Tu też nie ma. Tam jest! O, trzy są do zebrania. Tak. Jupi! Dobra, dawajcie mi te klocki. Mogę tu wejść? Mogę go zabić? Nie, jednak nie mogę go zabić. Ajajaj. Come to me! I z planety! Kaboom! Nie, Bailu! O, Bailu, no! Muszę jak najszybciej tego yy, Paimona aktywować.
All will be revealed. In flame.
Piu. No. Oh. Dobra, zaryzykuję.
Wilt hear the
Nie! <laughs> No! <laughs> Jeszcze raz.
Warning. Illegal operations detected.
Dobra, muszę uważać. Kaboom. Yes, please. O! Achievement. Jak? Okej. To nie jest zajebista, to jest Castorice.
I will wait here until the final instant.
Piękna, co nie? <laughs> Patrz, jak jej kosa świeci. Chciałbyś, żeby tak, taka Castorice cię ciachnęła, co? <laughs> Jak śmierć to tylko taka. <laughs> Albo taki Bóg Phainon. A powiem ci, że normalnie jak masz y, ten, jak możesz sobie zobaczyć postacie, to jak klikniesz w nią, to ona na dole ma smoka i możesz sobie zobaczyć, jak on wygląda z bliska, nie? A zaraz ci pokażę, spokojnie.
Progress thirty-one point.
Look at this. <laughs> Tu masz. To jest ten smok. Look at this, ale jest boski. Tylko szkoda, że tylko z takiej, jakby taki widok jest, nie? A nie można tak dookoła. A możesz sobie tu zobaczyć, tu ma skrzydełka. Oszcze. Boski, co nie? No, też, też tak twierdzę, że szkoda troszkę. Castoris. Piłka? No, czasem smoki tak wyglądają dziwnie, ale nie zawsze.
Encapsulating encryption.
Ale ten jest boski. Castora. <laughs> No jest ładny, bardzo.
I've been wondering, traps?
Myślałam kiedyś, żeby zrobić...
She still hasn't shown
Myślałam kiedyś, żeby zrobić może cosplay jakiś, ale wolałabym w sumie sama coś uszyć. Bo te stroje są dość drogie. No i też nie, nie każde, jak chcesz na przykład sobie kupić przez internet jakiś taki strój, chociażby nawet na Halloween się przebrać, to często jest tak, że kupisz za nie wiadomo ile taki strój, a przyjdzie ci i będzie taki dziwny i nie na wymiar czasem. Więc już lepiej sobie uszyć.
back.
<gasps> O, albo już wiem! Albo zrobić... Tak, gotowce są, no. Ale, ale pomyślałam sobie teraz, wpadłam na pomysł, że ty, można zrobić coś takiego, że na podstawie postaci, które są w grach i tak dalej, one mają takie fajne fryzury, ale można zrobić je normalnie w realu, na włosach. I tak samo z ciuchami, coś na wzór tego, kolorystycznie i jakoś kształt trochę też, ale takie normalnie nowoczesne stroje. W sumie już takie są, ale, ale takie bardziej, wiesz, dowalone, no nie? Nie, że z jakimiś obrazkami czy coś, tylko takie, wiesz, już mm, na poziomie monster zrobione, nie? Uszyte z różnymi szczegółami fajnymi, nie? W Japonii często robią takie fajne ubrania. Mm. Ale no u nas tego nie ma akurat. Robiliście kiedyś cosplay? <clears throat> Kiedykolwiek? I jaki? Tak jest, szefie. Tylko najpierw wezmę skrzynkę. Tu mam iść, co nie? Tutaj. Hm. Jaka ucie... uciekiniera ze szkoły? <laughs> No wiesz, zawsze można znaleźć kogoś, kto ci uszyje.
Kupisz tylko materiały i wiesz, taka fajna możliwość, żeby kogoś dokształcić, a przy okazji yy, ten.
My childhood. Uh,
Przy okazji ci będzie mógł uszyć strój. Czemu? To jest dobra zabawa. Zawsze możesz, nie wiem, zabrać się za ninja. <laughs> Albo zrobić własną wersję ninja, nie? Albo zrobić taki styl ninja po prostu na co dzień sobie nosić. Ocean. Dobra, ten. Kielich z winem. Kie kielich z winem. O, utonął! Mayday! May! O! Go, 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 go. <laughs> What? A, a, ja, a nie, myślałam, że potem mogę wejść. Jak ja mam to w dobrej chwili walnąć? Ale ja chciałam skrzynkę! A, można to przewinąć, dobra. Okej, chyba mogę wejść. Okej. Ok, lecimy. Cyrene!
Cyrene.
Zing.
Analyzing. O, Cyrene.
An exaggerable from beyond.
Sobie tak siedzi. Chcę zobaczyć Evernight. O, idealnie weszło. Lecisz już? Mhm.
I will walk to the end.
O, Pokémon! Postać, no to pewnie bym zrobiła Castorice albo Cipher. Te dwie postacie bym chciała. Papa, Kloki! To może jakaś skrzynka. O, nie ma. Kurde. Czekaj, dobrze to zrobiłam? Nie. O tak.
Object.
Tam coś jest.
Recurrence number.
Czekaj, tyle? Dobra. Lecimy. O, i jakby to, to zrobić? Mm. Tak, tak? Hmm. O nie. Dobra, nie chce mi się. Zostawię to tu. Wrócę tutaj. Muszę to zobaczyć, co to jest. To, ta woda tak fajnie wiruje. Tak przy okazji. Trzech? O nie. Już były... Czekaj, była jedna. O nie, to wiem, że mi to długo zajmie. Jak nie zrobię od razu albo za drugim razem. Najgłębsze tajemnice tego świata.
Someone once told Irene's memories alone.
Process error.
Czemu jest ich tak dużo tutaj?
In of memories.
Jest mega wytrwała. Wow.
I have
X.
Matrix! Witamy w Matrixie! <laughs> Nie mogę. Wow. Ale czemu one tutaj są? Idziesz ze mną? Cyrene? Nie! Znikła! O.
<laughs> Ona tam jest. Dobra, idziemy. Zobaczyć się z Evernight. I ten znak na środku. To trochę jest ich tu za mało, skoro to byłby tragiczny widok. Czeka na nas. To, to poczekaj chwilę, ja pójdę po żuczka. Tylko chwilkę, tylko chwilkę. Jej! <laughs> Co mi powiesz, żuczku? Dobra, możemy teraz do ciebie iść. Od tyłu.
We'll meet again.
Oszukana? No nie, nie mówcie mi. Błagam. Że ona robiła to wszystko na darmo. Nie, nieprawda, ona kłamie. Pamięć nie mogła, chociaż nie wiem, stanąć po stronie zniszczenia? Właśnie też myślałam, że trzydzieści. trzydzieści tysięcy.
They will drain this world, give her another possible.
No dokładnie. Zostanie zniszczone i tak naprawdę powstanie coś nowego, a nie to ten sam świat. Nagle zmieniła sposób mówienia. <laughs> Nie nabierzemy się na to.
With memory zeros and ones, and we'll say,
Co to jest?
born.
<laughs>
Its seed has to be dead.
Co to za twarz? Ta muzyczka jest masakra. <laughs> Ale w sumie pasuje to do tego. <laughs> To nawet pokazuje emocje. Nie! Tylko nie Bailu. Nie, nie Bailu, nie Bailu. Aha, to musimy najpierw ich zniszczyć. No nie. <gasps> Why? No nie. Czyli muszę zacząć od początku. A, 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 a. Ale mnie to zmiotło.
If a new life and oblivion walk from emptiness towards rebirth.
<laughs> Rar! Kaka! <laughs> No nie, nie dawaj ich więcej. Nie, bo mnie zabiją! Stop it! Och. O nie! Fajno! Żyj! Proszę cię. <laughs> Co nie? <laughs> Ale już mi wszyscy... Nie! Okej, teraz... Nie, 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 nie! <laughs> Udało... O! Czekaj, ale przeżył, przeżył. O, nie przeżył. Damn, jak ja mam przeżyć samą tą? Nie, muszę coś innego wymyślić. Okej. Dobra, wezmę inną drużynę może. Hmm. Zamiast niej może coś wezmę.
Life is to be born.
Czekaj! Jak się zmienia ta postać?
Its seed only through a Abandonment.
Mm. Mm, no dobra, niech tak będzie. <clears throat> No nie, nie wiedziałam, że będziemy zaczynać od nowa.
A good question, because there's absolutely nothing material.
<laughs> To nie?
The freedom you that would also
<laughs> Nie wiedziałam, że będę musiała od nowa zaczynać to wszystko.
That's why I needed your help. That you have a...
or
<laughs> But in order some person's nature.
Trudno. No i przynajmniej oglądniemy sobie od nowa scenkę.
Is it memory?
<laughs> Och, jak ja nie lubię. Nie lubię tych ptaków.
What did you think my lifespan would
God damn it! Znowu. No nie!
Existence is of no consequence.
<laughs> Zjadł mnie. Hmm. Dobra, to może zróbmy inaczej. Będzie nas chronić. Co? One się... Jeszcze się odradzają. Fajnona. Nie! Trudny jest. No jeszcze raz. On zabiera mi ciągle życie. Dobra, coś jednak się udało, coś się udało. No nie, znowu. Błagam, nie umrzyjcie mi.
all
Jest okej, jest okej. <gasps> Nie! <laughs> Nowe jeszcze?
No other choice but strong.
Nie, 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 nie! O! To było takie trudne. Byłam tak blisko. No! Och. Dobra, będę musiała ich ten yy, ulepszyć. Nie możemy na razie tam wejść. Ja muszę to zrobić na trudnym. Muszę to zrobić. Tutaj chyba już ma wszystko zrobione. Ona nie ma. Mm. Bo w sumie mogliśmy to zostawić. <clears throat> No było dobrze właśnie, było dobrze. A, nie, nie to walnęłam. A. I final! O, na hita ją ściągnął. Nie wierzę. <laughs> Trzy. Czekaj. Aha, bo...
It's time to temper myself.
A, bo my od początku. Bo zdałam na dwa, żebyśmy mieli.
Future will come.
A ona nas tym wachlarzem.
No other choice but forward.
<laughs> O no. Co tu jeszcze ma? To. To się musi już samo robić. Aha. Powinno mi już w sumie starczyć.
in lunar flame?
Potem nie wiem, czy Castorice też już miałam ulepszoną, czy nie.
Blade of
Możliwe, że jeszcze Castorice sobie ulepszę. Może wezmę jeszcze... Kurde. Nie wiem, kogo wziąć na tą bitwę. Dan, Dan Henga chyba też nie mam ulepszonego do końca.
in lunar
Skoro już go miałam, to też go ulepszę. Ja to myślę, że chyba jednak może dokończymy tę historię yy, jutro, żeby sobie te postacie poulepszać, żeby już być pewnym, że na pewno pokonam tego bossa i na spokojnie sobie jutro zrobić. No.
Ja mega lubię patrzeć, jak oni walczą. <laughs> Nigdy mi się to nie znudzi. <laughs> I'm fine because I'm fine on. <laughs> No tak. Ale to zaraz się skończy. Bo nie chce mi się <laughs> klikać. Tego jest dwadzieścia cztery. Ale to jest fajne, że można sobie dać to na automat i pójść sobie na przykład robić jedzonko czy coś i samo ci y, ten... <coughs> samo ci walczy. Czekaj, co to było po kolei to? Aha! Do tego nie mam jeszcze wymaksowanego. Kurczaczki. To już nie da rady. Chociaż nie mam. Przecież mam tego dużo. Dobra. Po kolei. Teraz wychodzi. A nie, to nie musiała sobie nazbierać. Dobra, no trudno. Najwyżej jutro sobie dokończymy tę walkę. Ja sobie te, teraz przez ten czas wymaksuję postacie, by mieć silniejsze i będziemy walczyć jutro.
My childhood music.
Ciekawe, czy będę mieć teraz na losowanko. Ach, nie, to mi się podoba. Dobra. To będę już kończyć. Huha, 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 hu. I jutro zawalczymy z tym potworem. Tym dziwnym potworem. No. To miłego wieczorku. Bye, love. I do jutra. Też gdzieś tak o tych godzinach. Bye, bye.